Widzę, witam was wszystkich bardzo serdecznie w odcinku z, z One Blocka. Zostawcie na samym początku łapkę w górę, subskrypcją. Tutaj macie na dole podany link w opisie, gdzie możecie wesprzeć naszą serię w One Blocku. E, a wszystkie podane informacje macie w opisie i w przypiętym komentarzu. Dziękuję i zapraszam do oglądania. Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kanale, na kanale Angeli A trzynaście zero trzy i na Jacob Pilot. Na samym początku zostawcie łapkę w górę z subskrypcją. Widzowie, na sam początek na rozwijanie nowej serii proszę was, że- żebyście zostawili u Angeli i u Jacoba Pilotmana dwadzieścia łapek w górę. Będziemy bardzo zadowoleni, a dzisiaj witamy was oczywiście na nowej serii z One Blocka. Ze mną dzisiaj jeszcze raz Angela.
Hejka.
I dzisiaj będziemy sobie grać, widzowie. I ze względu na to już tutaj daję te itemki na rozpoczęcie. I Angela co? Kopiemy bloczki, kopiemy, żeby rozwijać naszą tutaj wysepkę. Kopmy, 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 rozwijajmy się. Widzowie, posłuchajcie. Ta seria będzie zależeć wyłącznie tylko od was. Dlaczego? Już wam mówię. Wytłumaczymy wam zasady, bo to będzie działało tak samo. Ua-
Super, <laughs> jeszcze mądry jesteś. Lepiej było tutaj obudować i już zabijać.
Masz rację, dlatego teraz to zrobimy. Kontynuując, widzowie. Będziemy mieli coś takiego, że e, będziemy, że ta seria będzie zależeć wyłącznie tylko od was. Jak? Dlaczego i po co? Dlatego, że co dwadzieścia łapek pod każdym odcinkiem będziemy dla was robić kolejny odcinek z OneBlocka. Uwaga! Filmy będą trwały mniej niż dwadzieścia minut, a jeśli będzie więcej łapek w górę, to co dziesiąty odcinek zrobimy godzinnego, przepraszam, czterdziestopięciominutowego OneBlocka dla was. Jeśli będzie na przykład yy, przy pięciu odcinkach, przy pięciu odcinkach powyżej dwudziestu łapek w górę. Yy, zasady macie rozpisane w komentarzu na samym dole, w opisie, e, a osoby, które oglądają teraz e, transmisję na żywą u Angeli i, e, i u mnie, czyli premierę, tak można powiedzieć, no to witamy serdecznie. Przypominamy o zostawieniu wam jeszcze raz łapeczki w górę, subskrypcją, a my dalej kontynuujemy. Angela, mamy dużo planów tutaj, nieprawdaż?
Pra, pra, prawdaż.
Prawdaż, dokładnie. Prawdamy, widzowie. E, o! O, teraz przynajmniej nie zleciała. <laughs> Ale ty prawie zleciałaś. Ja chcę jakieś... Kurde, no Rafał.
Nie!
Spokojnie, przecież nie zrzucę cię. Dębowe on the top. Napiszcie, widzowie, jakie wy drzewo lubicie w Minecrafcie. Ja, ja bardzo lubię dębowe, ładnie wygląda.
Plus jeden.
Teraz tak, skoro mamy je, to sobie zrobimy tak. Zrobimy sobie crafting table.
Damy go sobie na razie tutaj. Ty, Angela, tam bardzo ładnie obudowujesz, mnie to bardzo cieszy. Idealnie wystarczyło na dwie skrzynki. Teraz tak, ee, zrobimy sobie piecyk jeden. I przepalmy sobie złoto. Ee, I damy tu jeszcze węgielek. Tak, widzowie, złote jabłuszka sobie zachowamy na później, to będzie w sytuacji e, kryzysowej. Angela zabiła, ok. Tu dam jedzenie po prawej stronie, tutaj dam jakieś gówna, które nam są tak praktycznie nie będą raczej potrzebne. E, dirtem, e, dirt na razie nam też nie będzie potrzebny.
Skrzynkę mamy.
Dobra, co tu mamy? A, takie pierdołki. Dobra, to tutaj położymy. Ale, des, ale dębowe drewno to na propsie. To jak ci jest potrzebne, to trzymaj. Oczywiście zabijamy. Ty wełnę masz, nie? Kilofem ją trzasłem. Kilofem ją trzasłem. No Rafał znowu!
Mam jedną wełnę.
Jedną? To tak, bo, bo ja zabiłem owcę i ty ją i ty wziąłeś od tego.
Ta.
Okej, to dobrze, to dobrze. E, najważniejsze, co jest nam potrzebne, widzowie, to sadzonka. No my tej sadzonki nie mamy. Kurka felka, no. Zrobimy to tak, zrobimy to tak, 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 tak. Widzowie, jeśli się pytacie, na jakim gramy serwerze, no to gramy na serwerze ink m c kropka p l.
Po prawej jest. Tabela jest napisana W W M C P.
Tak, tak. Tak by się ktoś pytał. Wersja jeden dwadzieścia kropka sześć. Ja gram, Angela gra na jeden dwadzieścia. Eee, dlaczego ja mam jeden dwadzieścia sześć? Widzowie, zauważyłem dosyć fajną opcję, że im starsza wersja, tym lepiej mi się gra. Dlaczego?
Nie.
E, znaczy, nam się lepiej gra, o tak to powiedzmy, żeby nie było, że jestem samolubny, bo nie jestem. Gra nam się lepiej tylko wyłącznie z tego powodu, że odczuwamy trochę inny, jak, jak to powiedzieć, taki inny movement trochę, e, inny movement grania, bicia, kopania, e, trochę lepsze tekstury zauważyłem, że też są, e, gra chodzi bardziej płynnie, bardziej tak e, fajnie ko- z kolorystyką jest zrobione, a przy starszej wersji tak naprawdę to jest trochę głupie, czyli jak graliśmy na przykład na live'ach w Bedwarsy, tam na jeden osiemnaście.
<laughs> Mamy diaksy!
O, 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 o! Ja.
Ja cię nie mo... Gdzie ty uciekasz?
Ja pierdzielę.
Kilofem zrobiłam.
E, o!
Budujmy jakoś lepiej.
No.
Ej, ale ja ryja wydarłem.
<laughs> No. Lepiej być gotowy na wszystko.
Ja. Lepiej być gotowy na, na sąsiadów, jak ci będą chcieli przy... Ja pierdzielę. Ej, dobra, takiego, takiej akcji się nie spodziewałem. Dobra, myślę, że tyle wystarczy. Czekaj, wezmę dirta jeszcze. Widzę, to są na razie początki nasze na One Blocku. E, I żeby widzowie nie było. E, z każdym odcinkiem to będzie wyglądało oczywiście coraz lepiej, żebyście, żeby, żeby was to nie zanudziło. Mamy masę fajnych challenge'y, masę fajnych pomysłów, które wzbudzą wasze zainteresowanie w tej serii i na pewno ją polubicie. To będzie jedna z waszych ulubionych... Przepraszam. To będzie jedna z waszych najulubieńszych serii e, u mnie na kanale Angeli, ja wam to mówię. Dlatego, jeśli ktoś ogląda ten odcinek... Widziałem drugi diament! Jeśli ktoś, widzowie, ogląda ten odcinek, to po tym odcinku wbijcie do Angeli.
<laughs>
Wbijcie do Angeli, macie link w opisie na jej kanału i do jej filmu. Będziecie mieli wtedy, jak, jak już będziemy dodawać. E, widzowie, o, skrzynka. A, marchewka tylko. I żelazo, dobrze, żelazo git.
Nasiona buraka.
I kość, i kość też dobrze, bo będziemy mogli zrobić kostkę mączną i będziemy mogli zrobić farmę.
To jest... No. Tylko potrzebujemy jeszcze wody.
Mamy. A nie, nie mamy.
Serio?
Nie, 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 sorry, przepraszam, wprowadziłem cię błąd, nie mamy.
No.
Eee, o, dobra. A czekaj, a te diamenty jak zdobyłaś? O, emeralda mam.
Normalnie się pojawiło. Mm.
A, że po prostu bloki od razu się zamieniły w diamenta. Tak?
Tak.
A, no to dobra, okej, no to... Nie, bo jak na przykład wykopałem złoto, to mam normalnie rudę. Czemu to się nie zrobiło w podwójną skrzynkę?
No właśnie też się dziwię. No.
Co jest?
Nie wiem, zepsute. Ja idę kopać.
O, mam. Wspomniał, zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, subskrypcję, przypominam wam to, bo większość osób tego nie robi. I pamiętajcie, co, co każde dwadzieścia łapek w górę będziemy dla was robić kolejny odcinek z OneBlocka. Więc widzowie, here are go, wash and go, dupnijcie w tą łapeczkę w górę, dupnijcie jeszcze raz w subskrypcję, jak ktoś z was nie zostawił, a jest nowy, e, i będziemy zadowoleni.
Złożę złoto.
Gdzie? Nam zrobię pochodnie po bokach, jak będzie noc. No. O, daj, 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 daj. Dzięki.
Złożę złoto. <laughs>
Masz na przykład ee, węgiel?
Trzy.
To daj. Dzięki. Okej, gene...
O, kolejny diament.
Czekaj, czy było jakieś ten? E, generatory czy coś? Tutaj?
Chyba nie. O, znowu. O, diament! Oj. Dobra.
Jakiś problem, proszę pana? <laughs>
<laughs> Jakiś problem, proszę pana. On, jak on ma problem, widzowie, to masakra. A wy jak macie problem, widzowie, to go nie miejcie i zostawcie łapkę w górę. Ja wiem, że o tym ciągle przypominam. Ale widzowie, to jest dla nas bardzo ważne. Dobra. Jakby zbieramy te rzeczy, widzowie. Tak szczerze. I na razie będziemy zbierać wszystkie, żeby nie było.
O, na razie ukrócić. <laughs>
Tak?
No.
Gitarka. To mi się podoba, żeluś. Zróbmy to tak. Kurczę, ty ki...
Mm.
Ty jeden szkieletorku, ty. No znowu szkielet, o Boże święty, ty szkieletorku, matko kochana. Widzowie, jeśli macie jakieś pomysły, co możemy zbudować na OneBlocku, to oczywiście zapodawajcie wszystkie je w komentarzach.
Mm.
Eee, i, i mam znowu diamenta, Angela, i skrzynkę. Z dirtem i sadzonkami.
Co?
No, z dirtem i sadzonkami.
Gdzie, gdzie jest sadzonka?
Ja już tam wrzuciłem je. Wszystkie tam wrzuciłem.
Nie widzę jakoś.
No, masz tutaj melo, melon seed i pumpkin.
Nasiona dyni.
Melon seed i pumpkin.
Aha, ja myślałam, że nasiona ten.
McChicken!
Maktyki. <laughs>
McChicken! McChicken! Angela, lubisz McChickeny?
Tak.
To mi się podoba. Jak można, widzę, w ogóle McChickenów nie lubić, to chamstwo i żal. Wy musicie lubić McChickeny, bo McChickeny są spoko. O, cześć zombie! Walnęliśmy mu na łeb, frajerowi. Dobra, mm, diamenty sobie zachowamy na stówę, będą nam potrzebne. I mamy ich pięć! I to już jest coś, widzowie. Mamy ich dużo. O, dobra. Pyk, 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 pyk. O ty. O ty, o ty. O ty, mendo, o ty, mendo, o ty, mendo, o ty, mendo.
Jak świnia.
Mak świnia. Właśnie, widzowie, mak świnie.
<laughs>
Wymyśliliśmy nowość, kuźwa. Mak świnia. Teraz tak, Angela, mamy trochę tych itemów, więc na razie przystopuj się z zbieraniem tego. I możemy tutaj bardziej rozwinąć to z desek dębowych.
Mhm.
To masz trzydzieści dwie deski dębowe w skrzynce.
Ja mam czterdzieści.
A, czterdzieści dwa, to rozbudowujmy to jakoś. Jakoś to rozbudujmy. Będzie w ogóle przemyśleć, co chcemy tutaj zrobić. To się pewnie w praktyce już okaże, nie? Znając życie.
Okej, powiększmy chociaż to tak na tą długość. Weź trochę tam dobuduj, bo mi się bloki skończyły.
Dobrze.
Teraz tak, mamy ogólnie to. Wiesz co, zaznaczymy sobie e, cobblestone'em, e, gdzie będziemy mieli nasz, e, nasz ten generator. Teraz tak, e, poczekaj, bo ja muszę zrobić jeden myk. Mm, tylko jakby to zrobić, kurna. Ja pierdziu, nie mam pomysłu, wiesz? Chociaż mam jeden. Ty jak? Kuźwa, dobra, chyba się udało. Tak, udało się. Dobra. Udało nam się. I teraz tak, no tutaj to sobie zapniemy deskami. Tak. To potrzebuję e, dębowej. O, właśnie, coś takie rzeczy się też dzieją. Dlatego trzeba też e, to zrobić, ale dobra. No gdzie są te dębowe deski, halo? Co jest? Zombie na świni. Znaczy na kurczaczku.
<laughs> Na świnie czy na kurczak?
Ty mendo. Na kurczaczku. Ej, nie mogę wydropić w... O, dobra, nieważne, nic nie mówiłem. <laughs> Hehe.
Co ty tu robisz?
E, muszę pod spodem wejść, żeby zrobić e, pod generatorem. To się nazywało. Teraz tak. Muszę wziąć dirt.
Chcesz y, ten... To?
Pod spodem zrobić. Będę musiał jeszcze raz spaść. O, zajebiście. I teraz poczekaj, Angela. Zrobimy to... O, czekaj, może nie aż tak za bardzo.
Aż się ciemno zrobiło.
Z wrażenia. Teraz tak, wejdźmy sobie do góry. Okej. No i dobra, zabudowaliśmy, to mi się podoba.
Marcin. Okej.
Okej, coś takiego mamy. To już jest e, git. Czekaj, węgiel dam od razu tu. Jak, o, czekaj, tu jest węgiel. Tu mamy złoto nieprze-, nieprzetopione. I możemy zainwestować sobie w drugi pie-, A, już mam tu, okej. Nie, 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 takie małe niedopatrzenie z mojej strony, okej. O, czekaj, damy sobie tak.
Czekajcie, w sumie jeden to sobie weźmiemy. Żeby było porówno.
Sam King.
Co się stało, Angelusiu?
Szkielet.
Jak masz jakiś iron albo coś, złoto, to daj od razu, bo ja będę to przetapiał, nie?
Wszystko ja mam to w skrzynce.
A to wszystko wziąłem. Tak, to wszystko wziąłem już, okej. Okej, dobra. To mamy oznaczone ładnie. E, I teraz tak, ograniczenie działki mamy. Mamy poziom generatora ósmy. Wyświetla się ósmy, wyświetla też dobrze. Krańce będziemy mogli oznaczyć sobie cobblestone'em. Tej książki nawet... A może się później do czegoś przyda ta książka. Kop, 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 kop. Kop, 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 kop.
Będę, bo ja zmieniam cały czas, żeby to jakoś szybko kopać.
Słucham?
Narzędzia zmieniam, żeby jakoś szybko kopać.
Mhm. O. Pa. Pyk, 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 pyk. O.
No jest git. <laughs>
No normalnie, pa. Nie wiem, czemu to kilofem robię. O, kurczak! I nie ma kurczaka.
Git.
Hehehe. Teraz tak, mamy to. Golda nie ma, co prawda, ale zrobimy to tak. Zrobimy to tak. Nie ma.
No i dobrze.
Nie ma otchłani. <laughs> Jak, jak ją walnęliśmy w tym samym czasie.
Mam sadzonkę!
Gdzie? Poka. Daj. Rzuć, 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 rzuć. Jest, dobra. Eee,
Wystarczy, że pojawi się właśnie te liście i rozwalić. I jest szansa, że dostaniemy sadzonkę.
teraz tak. Eee... Ale to dobra, to już zrobimy w następnym odcinku w takim razie. Widzowie, posłuchajcie, dziękujemy wam za oglądanie pierwszego odcinku z One Blocka. Jeśli chcecie więcej, to pamiętajcie, łapki w górę, subskrypcję też możecie zostawić. I widzowie, taki, jeśli możecie teraz na ekranie wam się wyświetli link, macie go w opisie, w przypiętym komentarzu. Wesprzyjcie na rozwijanie serii. E, dlaczego wam o tym mówię? Za daną kwotę, która będzie napisana, będziecie mogli zrobić daną nagrodę u nas w odcinku. Co każdy odcinek przy zakupionym e, przez was, przy danej zapłaconej kwocie, będziemy was pozdrawiać, będziemy was wyróżniać, będziemy wam pokazywać wszystko, będziecie mogli z nami pograć, będziecie mogli wejść na wyspę, to już będzie za określone kwoty, dlatego ja dzisiaj ode mnie i od Andrzej wam dziękujemy serdecznie, wpadajcie na, na naszego Discorda, gdzie macie link w opisie, subskryb...
Dokładnie. To jest najważniejsze.
To jest najważniejsze, dokładnie. Komentujcie oczywiście, subskrybujcie, to jest podstawa i łapkę w górę zostawcie. dwadzieścia łapek w górę to jest kolejny odcinek. Czy coś, Andrzej, chcesz powiedzieć?
Mm, bijać do Jacoba, a z Jacoba bijać do mnie.
Dokładnie, wbijajcie do Angeli, a z Angeli wbijajcie do Jacoba, macie nasze linki w opisie.
<laughs>
I co, Angela, chyba dziękujemy za dzisiaj.
Tak.
To co? To pa pa!
Pa, pa.